Przy sobocie, korzystając z w miarę ładnej pogody i chwili relaksu, towarzystwo akurat na dachu. Latają gdzieś od 13. Trochę polatają, czasem jakaś piłka je tam gdzieś zgoni, albo jakiś jastrząb co przeleci, czy coś innego. Ostatnio tu orzeł nawet się pokazał. Sytuacja tutaj wygląda tak, że jest jeszcze kilka takich młodych. Takich jutro do obrączkowania. Jutro do obrączkowania. Natomiast znakomita większość. To jest jeden, to jest większy trochę. Znaczna część już jest takich o, zakutych. Ciutkę większych jak tamte. Kilka jest też takich, jak na przykład tutaj te kilka par z rozpłodu, czy tam te dwie lotowe, które opóźniły, no to mają bobki małe, mniejsze. Ubytek w gniazdach, jedna sztuka po wykluciu z niewciągniętym żółtkiem, no więc to nie było szans. No tak poza tym jest ok. Jedna para, o, tu się wykluły akurat się wykluły hirny, znaczy po hirnówie. Jeden, a drugi jeszcze w jajku. I to też taka głupia. Nie wiem, czy ten się wykluje. Pomagać mu nie będę, ale może i trochę będę. No. Słyszę, że mnie tam córka woła, zaraz trzeba wyjrzeć. Społeczeństwo LGBT. Proszę bardzo. Wyjątkowo udane wychowywanie młodzieży. Karmią jak porąbane. Karmią jak porąbane, a dobrze. Z tymi hirnami było tak, że w tej celi te gołąbki siedziały, siedziały i samiczka siedziała i zszedł samczyk. Dzień jakby, znaczy w dniu, w którym się zaczynały kluć młode, zszedł samczyk. Widziałem, że samica na wieczór usiadła, więc podłożyłem im takiego młodego, niewydarzonego, takiego nawet jak zmarnują to pół bidy. Jajka wciepłem szybko jeszcze takie letnie wciepłem jajka tam. No i widzę, że to jedno się wykluło, to drugie jak się wykluje, to wykluje. Być może uda się uratować, jak się nie uda, to się nie uda. Idę wyjrzeć, co tam chcą ode mnie. Tutaj też wszędzie takie młode są jak piąstki.
Wszędzie są takie młode jak piąstki. Nic się za bardzo niedobrego nie dzieje. Dobra. Spacer się szykuje. Trzeba kółka wyjąć. No, tutaj jest tak, że znakomita większość samic jest przygarbiona. Nanoszona jest ta słoma do tych misek naszych. Więc przypuszczam, że dzisiaj się trochę jajek pojawi. To jest 7 dni od połączenia w pary. 7 dni od połączenia w pary, więc coś tam będzie. Co tu jeszcze? Tutaj ten dziadok z dywersji niestety ma samicę w pompie. Ani razu się nie odezwał. Tutaj jeszcze jest, tam też już są jajka. Tak a propos. Też gołąbki, gołąbki diamentowe. O takie o, śmieszne. No i zeberki oczywiście gniazd nabudowały, więc coś tam może się wychowa. Zapomniałem jeszcze o tej próbie kiełowania kukurydzy. Problem jest w tym, że próba kiełowania nie wyjdzie nam na 100%, gdyż raz, że zostało to, co było w doniczce, zostało na dworze. Ja o tym zapomniałem na śmierć. Dwa, że później po jakimś czasie się do tego dobrały dzieciory i zaczęły się bawić. Więc z tej kukurydzy to, co zostało, ja to tutaj sypłem sobie pod ścianę od szklarni.
Ja biorę to.
Kilka ziaren miało kiełki, te, które zdążyły.
O, kukurydzka.
O, tutaj też wychodzi akurat. Kilka ziaren miało kiełki, no ale generalnie jakby test jest niemiarodajny, bo za zimno i niestety zbyt grzebiąco.
Dasz mi linę?
Zbyt grzebiąco, więc trzeba będzie to powtórzyć. Trzeba będzie to powtórzyć.
No i to tak to wygląda. Jest afera w Polsce chwilowo, a bynajmniej zalążki afery, zresztą nie tylko w Polsce, dotyczące wkładek do misek. Słychać, że masowo padają młode, takie 2-3-dniowe. Przyczyn może być przynajmniej kilka. No niestety jeden wspólny mianownik jest, są to wkładki. Co tam się wydarzyło? Ktoś to bada, ktoś to zbada, ktoś kogoś pewnie będzie ścigał. Na pewno chłopakom, którym się tak zadziało, jak się zadziało, to szczerze współczuję. No niestety wyszło na to, że wygoda dla hodowcy, coś co miało nam trochę ułatwić pracę czy funkcjonowanie, wyszło z niekorzyścią dla gołębi. Trudno się mówi, bywa i tak. Ostatnio niestety łupem jastrzębia padła roczna samiczka. I to też tak głupio, bo wyleciały gołębie na oblot, zaczęły ładnie latać, a jeden jakoś nie mogłem namierzyć, który to odbił, usiadł tu na drzewie, na dębie u sąsiada. I tak było, że się gołębie zerwały, bo widziały właśnie, że jastrząb leci i nie poszedł za żadnym z tego stada, tylko właśnie gdzieś tu zrobił kółko nad gołębnikiem, dojrzał tego gołąbka tam na drzewie i go trafił. No niestety nie udało się go ścignąć. Natomiast no ja jakby szukałem wzrokowo, czego może brakować. Nie znalazłem, więc zrobiłem przy okazji spis. No i wiem, czego brakuje. Brakuje samiczki od Rafała 505, niestety. Szkoda, no ale cóż, bywa i tak. O, tutaj akurat gołębie patrzą, tam u góry myszołowy latają i kruk jakiś. Tak czy siak, spisałem sobie towarzystwo. Jest na spisie samych gołębi, które były lotowane jako stare i jako młode, 57 sztuk na tą chwilę. Plus do tego w tym gołębniku jest 5 takich gołębi, które tutaj są, będą na witanie towarzystwa, chociaż nie wiem, czy dwóch z nich jeszcze też na spis nie wpiszę, trzech w zasadzie. I prawdopodobnie też będą, jeżeli przetrwają treningi, to może będą lotowane, ale to jeszcze jest do decyzji, jest jeszcze chwila. Natomiast no myślę, że realnie, jeżeli się uda, że zostanie 55 sztuk do treningów wywózkowych, to To byłoby nieźle, aczkolwiek obawiam się, że jak zaczną młode chcieć jeść w gniazdku u naszej burej koleżanki, to niestety aktywność się tu wzmoże, ale też już niebawem, gdzieś za 2 tygodnie gołębie już będą miały oblot rano i wieczorem regularnie, bez możliwości wałęsania się. I już codziennie, tak już jak już będą takie młode wszystkie, że już nie będą na nich rodzice siedzieć, to tak powoli zaczniemy je kiwać i coraz bardziej pomalutku, pomalutku wydłużać dzień, znaczy dzień, trening. No i tyle w zasadzie. Nic tak więcej się tu nie zmieniło. A no krople te Hirna i te podrabiane Hirna, w sensie mieszane samemu. W przedziałach zasadniczo jakiejś kolosalnej różnicy nie było widać i te, i te gołębie były pobudzone. W momencie jak je puściłem w pary, to przestałem im dawać te krople z tytułu tego, że no nie chciałem, żeby mi później zrobiły jajecznicę, więc ich nie dostają. Natomiast jak już młode tutaj odsadzę, to prawdopodobnie, tak sobie myślę, że w tamtym sezonie samiczki dużo słabiej leciały jak samce, więc prawdopodobnie to będzie jedyna zmiana względem tamtego roku, że tak się noszę z takim zamiarem po cichu, żeby samiczkom te krople wprowadzić i zobaczyć, czy cokolwiek lub czy się w ogóle coś zmieni. Na lepsze, na gorsze, nie wiem. Może w ogóle jest ta flaszka wzięta, więc trzeba to wykorzystać. Będzie widać przed sezonem, już po oblotach myślę to, czy to coś tam daje. No i co? No i w zasadzie myślę, że tyle gderania. Taka rzeczywistość, można na te 10 minut przy okazji kręcenia stanąć, popatrzeć na gołębie, posłuchać, jak sobie grukają, poobserwować. No i cieszyć się tym przede wszystkim. Cieszyć się tym. Także o, pozdrawiamy.